Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie. Mamy godzinę bodajże ósmą trzydzieści lub troszkę więcej. Trochę może po. Zobaczcie, śniegu napadało, Dieguś lata. Dieguś jest zadowolony. Zobaczcie, ile napadało śniegu. Masakrycznie dużo. Patrzcie, jakie piękne krajobrazy. Ile jest na dachu śniegu. To jest po prostu cudowne. Zobaczcie, jaki piękny krajobraz powstaje przy pierwszym śniegu. <coughs> Przepraszam, jestem trochę chory. Także możecie mieć takie lekkie zakłócenie poprzez mój kaszel. Zobaczcie, naprawdę wiąz pięknie. Tutaj, zobaczcie, no ja nie mogę się na zimą nacieszyć. To jest naprawdę piękne. Zobaczcie. Przepiękne. Naprawdę. Wypuścimy, zobaczcie, ile jest śniegu. Tak cała kostka zakryta. Jak to kocham, jak strzela pod nogami. Naprawdę. Bardzo, bardzo fajnie. Tutaj zobaczcie. W tym zakątku. Jakie piękne. Podejdziemy troszeczkę. Zobaczcie, jakie to jest. No Dieguś, chodź tutaj. Piękne, naprawdę. Zobaczcie. Dieguś. No. Już jest na tyle duży, że reaguje na imię. Także naprawdę jest <coughs> pięknie. Zobaczymy reakcję pierzastych, ponieważ oni jeszcze śniegu nie widzieli.
No i co? No i co? Dieguś, chodź tutaj. No i co, kurki? Śnieg był w tamtym roku, jest i w tym. Tylko że w tamtym był malutki, a tutaj mamy spory śnieg. No chodźcie, dziu, dziu, dziu. Na pewno... Diego, no nie wolno, chodź tu. Wiecie co? Zobaczcie, przecież to jest cudowne. Te kury nie wiedzą, co się dzieje. Dziobią ten śnieg. Wszystko. O, zobaczcie, jak kaczka leci, bo nie wie, co to jest. Iż w końcu wylądowała. Przepiękny okres. Zobaczcie, jak ryje w tym śniegu. No przepięknie. Kocham po prostu to z całego serca. Mógłbym podziwiać. Zapraszam towarzystwo, które sobie tutaj nocowało, chociaż widzę, że oho, no to zaraz się tym zajmę. O Jezu, super po prostu. A co gąski się boją? Tych trupów? Zapraszam. No Jezu, uważać. Boże, Boże. Matko jedyna. No tak. O. Zadowolone? No Diego, zobaczcie, co on robi. Nie wolno tak. Czemu tak robisz? Ale no, ja wiem, to jest pierwszy twój śnieg. Dobra. Ym, tak, widzimy. Kurka. Ta, co młode miała, chce znieść jajeczko. Tu mamy dwa, ale z wczoraj, bo ja po prostu jajek nie zbieram, bo po co ja mam... O ty! Te kury to nie wolno. Ja poczekajcie, ja je może zabiorę tu i wsadzę do takiego Nie spodziewałem się, także ludzie o mocnych nerwach to, bo zapomniałem powiedzieć, to proszę o przewinięcie. Wsadzę je tutaj na razie, a później po prostu je zakopię. Już nie pokazuję, bo po prostu... Diego, chodź tu. Nie można tego tak powiedzieć. Pokazać. Dobrze. Także wodę tutaj mają tu i w kurniku. Zaraz im po prostu tylko wymienię z tego, żeby miały czystawą. Jedzenie to już im dam poza nagraniem. Także śnieg pierwszy jest. Tutaj super, kolejny trup. I kolejny. Panie Boże, co się stanęło? Co tu się dzieje? Nie no. Co tu się dzieje? Boże, dopomóż. Jezu. O Boże. Niech ktoś wytłumaczy, co tu się dzieje, bo ja już mam po prostu, wiecie co. Dobra, później to ogarnę. Ja powiem tylko, żebyście wszyscy byli najszczęśliwszymi ludźmi, żebyście się cieszyli z tego śniegu, tak jak ten mały wariat, i tego, żebyście nie stracili chęci do chodzenia po dworzu, kiedy pada śnieg, kiedy jest śnieg, i po prostu byli z radością ze swoimi zwierzętami, które lubią po prostu, kochają śnieg. Widać to poprzez to, jak się zachowują. Także wszystkim tego życzę. Widzimy się, kochani, w kolejnym. Także ja będę się już żegnać. Życzę jeszcze miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!